Hej, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na film, w którym zrobię swatche, porównanie i makijaż dwóch palet, a poniekąd jednej, <laughs> bo jest to firma I Heart Revolution, paleta Tasty Avocado, czyli ta duża, oraz jej miniaturka, czyli Mini Tasty Avocado. I chciałabym właśnie w tym filmie sprawdzić, czy warto kupić na przykład tylko dużą, a małej już nie, czy wręcz przeciwnie, czy lepiej małą, a dużej już nie ma sensu. Jestem bardzo ciekawa, w ogóle jeszcze one są w opakowaniach, jeszcze nigdy ich nie otwierałam, więc dzisiaj chciałabym z Wami tutaj sobie je obejrzeć i sprawdzić. I co chcę Wam powiedzieć, no to ja oczywiście mam słabość do malutkich rzeczy, malutkich kosmetyków, do miniatur generalnie. Rozczulają mnie takie malutkie rzeczy. Jak widzę gdzieś na stronie w drogeriach internetowych, że pojawiają się właśnie mniejsze wersje dużych palet, to wtedy mam ochotę je kupić, bo po prostu są słodkie. Mam jeszcze inne palety właśnie z Revolution, właśnie w takim wydaniu, czyli dużą oraz małą, więc jeżeli będziecie kiedyś chcieli, no to mogę nagrać też o innych. I co Wam powiem, no to nie są to nowości oczywiście, one są już dosyć długo w sprzedaży, ale no nie wiem, sama ogólnie powiem Wam, że jestem sama ciekawa, czy warto po prostu mieć obie, czy one się w ogóle jakoś różnią, czy te cienie się powtarzają. I dlatego właśnie chciałabym nagrać ten film. No możliwe, że nikomu się to nie przyda, ale przynajmniej sobie pooglądamy i zrobimy razem zapewne zielony makijaż, także jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie obejrzeć i spędzić ze mną trochę czasu, to zapraszam Was do oglądania dalej. No i żeby nie było, to tutaj paleta jest zaklejona, jeszcze jej nie otwierałam, więc pierwsze co to muszę ją przeciąć i otworzyć. I czy ta mała też jest zaklejona? Też. Dobra. Dobrze, opakowanka już puste. I takie podstawowe informacje. Paleta mała kosztuje 30, będę mówiła ceny regularne tylko, 30 zł w cenie regularnej, tam bez jednego czy bez 10 groszy, zależy w której drogerii. I mamy tutaj 8 cieni i już sobie policzyłam, że w tej palecie za jeden cień wychodzi nam 3,75. Natomiast, bo jest tu 8 cieni, nie wiem czy wspomniałam. Natomiast w tej palecie mamy 18 cieni. Paleta w regularnej cenie kosztuje 50 zł, właśnie znowu bez grosza lub bez 10 groszy. 18 cieni i za jeden wychodzi nam tutaj 2,78. Także no na pewno bardziej opłaca się kupić tą. No ale jest ona droższa, więc pewnie nie każdy będzie zainteresowany wydatkiem większym, jeżeli nie będzie potrzebował aż 18 cieni. Podejrzewam, że w dosyć podobnej tonacji, no bo zgaduję, że wszystko tutaj będzie <laughs> mocno zielone. Także otwieram je i zrobimy sobie swatche. Uwaga, pierwsze spojrzenie moje, bo podejrzewam, że część z Was już widziała. W środku jest osłonka, lusterko. No i tak jak się spodziewałam, większość cieni to zielenie, ale są też kolory pestki. Tak się domyślam, w sensie te brąziki jakieś pojedyncze. To domyślam się, że jest to kolor pestki, jakieś takie bardziej żółtawe to może jakiś środek awokado, a ciemniejsze to skórka.
Bardzo, bardzo ładne kolory. Zapach jakiś taki, wydaje mi się, dosyć klasyczny dla tych czekoladek. O, i są tutaj też takie jakieś takie błękitno-turkusowe kolory. Okej. I myślę, że od razu zacznę robić dla Was swatche, także zaczynam. Swatche dużej palety już mamy i powiem Wam, że taka jest przyjemna ta paleta. Mam wrażenie, że co robiłam jakiegoś swatcha, to myślałam sobie, uuu, jaki ładny. I kilka razy właśnie była taka sytuacja, że myślę, okej, tego już na pewno użyję, a potem za chwilę robiłam następnego swatcha i myślę, nie, jednak ten. I także śmiesznie. Muszę Wam przyznać, że maty są takie bardzo przyjemne, mięciutkie, bardzo gładkie i fajnie się je tutaj nakładało. I w ogóle właśnie są na tyle miękkie, że czasem nakładało się tak dużo na palec, że aż tak się osypywały. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Natomiast no, bardzo miękkie, przyjemne. Mam nadzieję, że na oku będzie się też z nimi łatwo pracowało. Także tak wyglądają kolorki. Na pewno dużym plusem jest matowy beż. No i też to, że jest tutaj taki bardzo ciemny, morski kolor, więc jest coś do przyciemnienia kącików. No i właśnie ten beżyk taki podstawowy. Kolorki mi się naprawdę podobają. Właśnie takie awokado z pestką. A te niebieskie to właśnie domyślam się, że po prostu, wiecie, żeby było więcej możliwości, jakaś tam różnorodność w tej palecie. A teraz przejdziemy do tej mniejszej. Uwaga.
Mniejsza prezentuje się w ten sposób. Tutaj już nie mamy nazw i jest to 8 cieni. No, jestem ciekawa, czy znajdziemy jakieś cienie, żeby się powtórzyły. Ale dobra, pierwsze co to oczywiście swatche, więc zaczynam. I tak wygląda mini Tasty Avocado i powiem Wam, że takie mam... <laughs> Bo tak, no na pewno tego pierwszego takiego brudnego, szarego, chłodnego brązu no nie ma w tej dużej palecie. Następnie tego błyszczącego cienia, o tego, też nie ma, bo to jest taki szampański kolor błyszczący i no i w tej palecie dużej też tego nie ma. Kolejny kolor to jest taki błysk podobny do chyba tego, tak mi się wydaje. Zobaczcie, że one są trochę do siebie podobne. No nie jest to dokładnie to samo, ale są trochę podobne. Dalej ta zieleń taka morska. Tutaj na pewno w tej małej palecie jest ona bardziej taka jakby butelkowa, a w tej dużej możecie zobaczyć, że jakby taki trochę żywszy jest ten kolor, no ale plus minus. Następnie ten zielony, to jest taka szara, trochę chłodna zieleń jakaś tu. I czy tu coś się znajdzie podobnego? Wydaje mi się, że też niekoniecznie. Kolejny błysk, ten tutaj. Bardzo ciekawy, bo w opakowaniu wygląda na takie coś, nie wiem, coś pomiędzy szarością a zielenią, takie trochę khaki. I też nie widzę tutaj podobieństwa. Odrobinę może do tego przedostatniego, ale on jest mniej błyszczący, to jest takie bardziej intensywne. Następnie taka soczysta zieleń. I to chyba najbliżej by było do tego ostatniego matu. Tak mi się wydaje, że to będzie najbliżej tego, chociaż ta jest bardziej taka W żółtą stronę. No i ostatni kolor to chyba tutaj od razu widać, że najbardziej do tego podobny. W sensie są nas sobie na równi. Ten ostatni z tym kolorkiem. Ale generalnie widzicie, że no nie jest to tak, że z małej palety w cienie 1 do 1 można znaleźć w dużej palecie i to trochę mnie zaskakuje, bo z jednej strony, no nie wiem, jaki był zamysł producenta, z jednej strony myślałam, że to będzie po prostu mniejsza wersja dla osób, które no nie są aż tylu zieleni, ale chcą coś takiego mieć w kosmetyczce, takie akcenty, ale z drugiej strony, nie wiem, może dla tych osób, które nie chcą wydawać tyle kasy, ale jakby też w sumie każdy, kto ma tą paletę, mógłby mieć tą i za dużo się tu nie powtarza. Sama nie wiem, no. Ciekawa sprawa, myślałam, że się więcej powtórzy, ale okej. Tak wyglądają te kolorki. Myślałam, że zrobimy tak, że po prostu cienie z tej będę brała na jedno oko, a cienie z tej na drugie, ale teraz widzę, że niezbyt dużo tych cieni się właśnie powtarza, dlatego wymieszam cienie z obu tych palet i zrobimy jeden makijaż. Na powiekach mam bazę i pierwszy cień, którego użyję, to będzie matowy beż z dużej palety. Następnie matowy cień, który nazywa się Lime, jest on też z tej dużej palety. Nałożę sobie jako pierwszy cień w załamanie.
I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight.
Teraz z mini palety wybieram ten jaśniejszy zielony kolor i będę go sobie nakładać na zewnętrzny kącik górnej powieki. Teraz podczas nakładania widzę, że te kolory są do siebie bardzo podobne. Ten w załamaniu pierwszy, który nakładam, jest odrobinę po prostu jaśniejszy, przynajmniej tak wychodzi na moich powiekach, a ten teraz drugi, no troszkę ciemniejszy. Natomiast na powiece dużej różnicy nie widzę, więc teraz sięgnę po coś jeszcze ciemniejszego. Uderzę od razu w tą ciemną butelkową zieleń z małej palety. Chcę jednak przyciemnić zewnętrzny kącik, no i właśnie wybieram teraz coś, mam nadzieję, zdecydowanie ciemniejszego.
When your body is closer to mine, you got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite
Wracam teraz do pędzla od tego limonkowego cienia i będę rozcierać sobie zewnętrzną granicę cieni.
You fuel my fire.
Mam wrażenie, że przy rozcieraniu uciekło mi troszkę tego ciemnego zielonego, więc dołożę go sobie i znowu porozcieram. W tym momencie nałożę sobie jeszcze tą ciemną zieleń na zewnętrzny kącik dolnej powieki i od razu też porozcieram dolną granicę za pomocą tego limonkowego cienia.
And now I need more. I don't know how to make This right. 'Cause you're right, yeah, you're right. We are going too fast, but now I don't know how.
Na środek górnej powieki nałożę sobie kolor California. Będzie on tutaj imitował, mam nadzieję, moją pestkę w awokado.
Closer to mine, you got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together.
Pędzelkiem rozcieram sobie granicę między matami a tym błyskiem.
Quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire.
Następnie koloru Pear użyję sobie na wewnętrzny kącik na górną powiekę.
You fuel my fire, fire, fire. You fuel
Żeby wykorzystać chociaż jeden z tych błękitnych kolorów z dużej palety, wezmę sobie kolor Brunch i nałożę go na wewnętrzny kącik dolnej powieki. Mam wrażenie, że ten kolor nałożony obok wszystkich tych zieleni poprzednich wygląda też na taki lekko zielonkawy, mimo że wcześniej miałam wrażenie, że jest błękitny, ale obok zielonych gdzieś tam się spoko z nimi łączy i wtopił w otoczenie. Przedostatnim cieniem, którego użyję, jest ten najjaśniejszy, rozświetlający taki szampański odcień w palecie mini i nałożę ten cień w sam dzióbeczek, w wewnętrzny kącik na łączeniu tych dwóch kolorów błyszczących z górnej i dolnej powieki. I już na sam koniec ten limonkowy cień, którego wcześniej używałam do rozcierania, nałożę sobie na linię wodną. Teraz w sumie sobie jeszcze pomyślałam, że cienia Hass użyję do zrobienia kreski, przyciemnię sobie właśnie nim linię rzęs.
fire. You fuel my fire, fire, fire. You fuel my
I tak prezentuje się gotowy makijaż wykonany mieszanką cieni z tych dwóch palet. No, podsumowując, muszę przyznać, że w ogóle dawno nie robiłam zielonego makijażu, także bardzo mi się podoba, dobrze się w nim czuję i cieszę się, że to jakaś taka odmiana od fioletów, których ostatnio nadużywałam. Kolejna sprawa, gdybym miała porównać te palety, no to ja osobiście cieszę się, że mam dwie, bo no tak jak Wam wspominałam, chyba gdybym musiała wybrać jedną, to bym wzięła tą dużą, ale mam taką słabość do tych miniaturek, <laughs> że ta malutka też jest dla mnie przeurocza. Ale dlaczego dużą? Z tego względu, że wydaje mi się, że tutaj w tej dużej maty są bardziej miękkie, takie przyjemne. No, bardzo dobrze mi się z nimi też pracowało i w konsystencji mi bardzo odpowiadają. Dodatkowo tutaj większość błysków jest taka bardziej gładka, coś właśnie jak to takie złotko, które nakładałam. Natomiast w tej mniejszej te błyski są takie troszeczkę, mają takie płateczki jakby w sobie, trzeba je mocniej jakby wetrzeć, żeby one stały się takie gładkie.
bo jak nałożycie grubszą warstwą, to one się właśnie tak sypią i no mniej mi to odpowiada, ale z drugiej strony w tej palecie jest piękna zieleń, której niestety tutaj nie ma. No i ona w tym makijażu mi się bardzo przydała i na pewno też w przyszłości, gdybym robiła jakiś makijaż zielony, no to to jest kolor, który bardzo mi się podoba i no nie wiem, jakoś tak jaka jestem, widzicie, rozdarta, no bo z jednej strony tutaj jest taniej, bo za cień wychodzi mniej, jak się przeliczy. Maty bardzo przyjemne, duży wybór kolorów, te błyski też takie bardziej gładkie, łatwiejsze w pracy. Jest beżyk matowy, co bardzo lubię. No i taka jestem, widzicie, rozdarta, więc podejrzewam, że gdybyście się zastanawiali, to trzeba się zdecydować, czy kolory te wszystkie byłyby Wam potrzebne, czy wystarczą te. No i w sumie tyle, no. Ja nie mówię, że tematy są złe, bo bardzo dobrze też mi się to wszystko tutaj rozcierało. I też ten jaśniejszy i właśnie ten ciemny, zielony, ale te były przyjemniejsze. No i widzicie, to jest taka trochę, mam argument za tą i za tą, a potem znowu za tą i za tą też. Także ciężko się zdecydować, ale ogólnie kolory bardzo ładne, bardzo mi się te obie palety podobają i cieszę się, że w końcu jakaś odmiana, że już innego koloru użyłam i jakoś tak się wiosennie na tych oczach zrobiło. Oczywiście wiem, to była, wiecie, tylko inspiracja z tym awokado. Wiem, że ta pestka powinna być bardziej brązowa, ale to mam nadzieję, że wiecie, o co chodziło, że to po prostu tak tylko troszkę się inspirowałam tym naszym awokado dzisiaj, także to tyle. <laughs> Piszcie koniecznie, czy znacie te palety, czy może któraś z Was ją ma, czy małą, czy dużą. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle lubicie malować się na zielono, bo ja ogólnie lubię się malować kolorowo, chociaż pewnie nieczęsto tutaj to widzicie, ale lubię kolorowe makijaże, także bardzo mi się podoba. I co ważne, napiszcie, czy lubicie awokado, bo ja jestem fanką, ale jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was, czy w ogóle jecie, czy lubicie, także czekam na Wasze komentarze. Dzisiaj już dziękuję Wam za oglądanie, za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia już w kolejnych filmach. Buziaczki. Mua. <laughs> Pa, pa!